I co? Jest moja książka. Wszyscy, którzy kupiliście tę książkę, czy może ją widzicie w internecie, nie wiem, czy się zastanawialiście nad tym, dlaczego jest taka okładka, dlaczego wygląda właśnie tak, dlaczego są takie kolory, dlaczego właśnie takie ilustracje są. I chciałam Ci trochę o tym opowiedzieć, bo jak widzicie, jest piękny niebieski kolor z napisem wdzięczność i to jest niebo. Niebo, niebo otwarte nad nami, a cała okładka jest pełna różnych roślin, ptaków, motyli, jest koliberek, są gałęzie, są liście, dlatego że treści, które są w książce, są pełne różnych myśli. Jedna osoba właśnie powiedziała, czytając moją książkę, że to jest trochę jakby pamiętnik. Trochę tak. Trochę to jest jakiś taki pamiętnik. Tam jest plątanina przeróżnych myśli, przeżyć i obracania wszystkiego w kierunku wdzięczności. Takiej walki o to, żeby było w kierunku wdzięczności. Jest tutaj taki wróbelek szary zaraz w centralnej części okładki, dlatego że moje ulubione słowo z Biblii to, że Bóg ma wielką troskę o wróble, że wróble to są ptaki, na które Bóg patrzy. Jest też mała łyżeczka ze szczyptą soli, bo papież Benedykt szesnasty, jak jeszcze był kardynałem Ratzingerem, jeszcze nie był papieżem, to napisał taką książkę i powiedział, że mamy stać się dla świata szczyptą soli i małą zapałką, która świetla ciemności, więc jest ta szczypta soli. Ja chcę być osobą, która nadaje smak swojemu życiu, ale też nadaje smak życiu innych ludzi. Są trzy małe serduszka, jest zielone, podpisane Krzyś, różowe nutka i błękitne kubulek. To jest trójka moich dzieci. Bardzo chciałam, żeby ich serca tu były, bo oni są bardzo ważni w moim życiu. Bardzo ważni. Jest też więzi, czyli dwie obrączki, czyli też to jest miejsce, w którym jest mój mąż ze mną. Wspiera mnie w tym, w całej tej drodze, w całym tym dziele. Są książki u góry, jakby taka malutka półka z książkami, bo książki w moim życiu są ważne. I jeżeli dotkniecie okładki, poczujecie ten materiał, poczujecie takie, takie przyjemne uczucie w dotykaniu tej okładki. To było też dla mnie bardzo ważne, że każdy, kto bierze moją książkę w rękę, będzie czuł się wspaniale właśnie przez to, że dotyka, że kiedy przejedziecie palcem po tytule Wdzięczność, czy na grzbiecie, czy tu z przodu książki, to też poczujecie taką wypukłość, że ta wdzięczność jest czymś bardzo, bardzo ważnym. Jest tutaj mały ptaszek koliberek. Kiedyś dostałam takie proroctwo o tym, że, że jestem takim koliberkiem miłości, że są też motyle, ponieważ prowadzę cykl Lot motyla, o tym, jak się zmienia człowieka życie. I, i kolor, kolor, który jest taką złamaną bielą.
na której tak dużo historii mojego życia jest opisanych, że każdy z nas jest taką złamaną bielą, wcale nie taką bielą czystą i śnieżną, ale taką złamaną i jest mnóstwo, mnóstwo historii opisanych na tej bieli i my tworzymy. I jest tutaj jeszcze okno, bo kiedyś pewien kapłan powiedział, że miłość w naszym domu była tak wielka, że musiała wyjść poza ramy tego domu właśnie przez okno. Że też chciałam, żeby okno było. Co tu jeszcze? Co jeszcze? Są chabry, bo chabry zawsze kojarzą mi się jako rośliny, jako kwiaty z nieba. I jeszcze jest pewno mnóstwo duży, różnych innych symboli, których już nie pamiętam i różnych rzeczy, które, które są w środku zawarte i są dla mnie bardzo ważne, więc chcę Was zachęcić do tego, żebyście wzięli do ręki tą książkę, poczuli to wszystko, co myśmy zaplanowali, zaprojektowali, do tego, żeby każdy z Was, kiedy będzie czytał te treści, trzymał tę książkę w ręku, czuł się wspaniale. Pozdrawiam wszystkich.